No to właśnie to jest to cudeńko nowe. Założone, odpowietrzone. No to jest stara, stara pompka. Stara pompka. No, kupimy zestaw naprawczy, tylko muszę znaleźć, jaki konkretnie ją rozbiorę. I zobaczymy, może da się ją jeszcze uratować i będzie jakiś zapas. No. I tak to wygląda. Klocki wymienione. Będzie teraz to wszystko działać. Zaraz pojedziemy pojeździć. Zobaczymy. O, tak to wygląda. Wiadomo, jak się odpowietrza. Pompujemy. Pompujemy na zamkniętym zacisku, na zaworku tam. I patrzymy. Podpuszczamy tam. Pedał schodzi. Nie będzie się pojawiać powietrze. Najlepiej sobie wziąć taki przezroczysty wężyk. O, ja mam tutaj taki wężyk sobie wziąć. No i tutaj zakładamy i odkręcamy i widzimy, wtedy widać, czy wychodzi powietrze, czy nie. Dobra, to by było na tyle. Hej.